Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią przedstawię Wam modele firmy Robo i na pierwszy ogień pójdą błękitne kuszetki. Robo wydał już jakieś kuszetki, tak, znane, znane wszystkim oliwki, przy czym wagon oliwkowy z Gdyni z epoki czwartej C już w tym momencie doczekał się właśnie trzeciej, trzeciej edycji. To jest o tyle ciekawe, że każda z edycji różni się od poprzedniej, różni się sposobem rozmieszczenia napisów. Było sporo kontrowersji na temat poprawności rozmieszczenia tych napisów. Coś tam generalnie czytam i, i aż sam oczom nie wierzę. Miałem kiedyś ten wagon, już się go pozbyłem. Zresztą nawet pewnie widzieliście go w unboxingu. <laughs> Jedynie mi samemu pozostało w tym momencie wrócenie do unboxingu i zobaczenie, ale generalnie stwierdziłem, że jednak muszę się ograniczyć do modeli piątej i szóstej epoki i oby mi się udało utrzymać również i epokę piątą, bo naprawdę tych modeli jest bardzo, bardzo dużo, coraz więcej. Zresztą, jak widzicie na samym tu obrazku, naraz trzy błękitne kuszetki. Kuszetkę znamy też z pięknego granatowego malowania i tutaj też taka mała uwaga, bo rzeczony wagon miał być wagonem, miał być wagonem limitowanym i tak dalej. A tu proszę bardzo, jest jego reedycja i znowu jako limitowana. No to jest limitowany, czy nie jest limitowany? O, tak brzmi moje pytanie, bo jeśli to ma polegać na tym, że dokładana jest tutaj historyjka, etykieta, że to jest wagon limitowany, żeby jak najszybciej zniknął ze sklepów, później okazuje się, że on ginie z tych sklepów i wtedy za pół roku, za rok dokłada się kolejną, kolejną partię wagonów teoretycznie limitowanych, to w ten sposób można najbliższe dziesięć dwadzieścia lat sprzedawać jako limitowany i coś, co w rzeczywistości limitowane absolutnie nie będzie, bo zawsze można doprodukować kolejne. To taka uwaga, taki troszeczkę jak dla mnie niesmak, bo zdaję sobie sprawę, że niektórzy lubią coś takiego, lubią posiadać coś ekskluzywnego. Ja akurat czy tak, czy tak, to i tak bym ten wagon kupił z racji moich zainteresowań, ale zawsze jakiś taki trochę niesmak pozostaje, aczkolwiek wiele osób może się ze mną nie zgodzić i słusznie, bo jest sporo modeli limitowanych, których jest zdecydowanie za mało, popyt jest dużo, dużo większy niż podaż i co mają zrobić ci, co nie mogą takich wagonów kupić i one w ogóle, ale to w ogóle nie pojawiają się na rynku wtórnym. Przykład choćby mm, błękitny wagon sypialny kolei białoruskich firmy L S Models, który niestety do spotkania na rynku wtórnym jest praktycznie niemożliwy, nie mówiąc na przykład o tym zielonym, to można w ogóle zapomnieć, to jest marzenie ściętej głowy. No dobra, ale to była dygresja. Przejdźmy teraz do kuszetek i obejrzyjmy, obejrzyjmy je. Tu nawet nie wiem, czy w kolejności chronologicznej. Może najpierw przedstawię tu etykiety. Model dwieście czterdzieści cztery trzysta jedenaście, epoka piąta A z Grochowa. Kolejny chyba chronologicznie z epoki piątej C, dwieście czterdzieści cztery czterysta dwadzieścia jeden z Krakowa. I tu wydaje mi się, że ostatni chronologicznie dwieście czterdzieści cztery trzysta dwadzieścia jeden również z Krakowa. Czy ostatni chronologicznie, to nie wiem. W każdym bądź razie ten wagon jest dla mnie najciekawszy z racji na błękitne logo W A R S, ale co do czego, po prostu zobaczmy je po kolei. Nie będę się tu wypowiadał o tym, jak jeżdżą i tak dalej. Generalnie modele tych, modele tych kuszetek już są znane, tak jak powiedziałem, już je prezentowałem. Mamy też przecież kuszetkę jeszcze P K P Intercity, o ile dobrze kojarzę. Także to już nie nowość. Wiemy, że gdzieś tam jest jakiś element, który haczy przy skręcie przy, w jedną stronę. Także nic nowego. O, proszę bardzo. Pierwsze co, wyleciał mi tu jakiś wąż. Biorę go na bok. To pewnie z tych fabrycznie e, zamontowanych, dłuższych. I tu powiem, że w woreczku powinny być, e, zwykle Robo dostarczał e, krótsze. Jeśli ktoś chce krótsze do jazdy po makiecie, to montuje się krótsze. Są tu też sprzęgi. Niestety sprzęgi te wąskie, że tak powiem, beznadziejne, które no, słabo się nadają do jazdy. Lepsze są te a la roco, które chyba zdaje się nawet ostatnio Robo dokładał. A fabrycznie zakładane węże są właśnie te długie. Tu widzicie z tej strony trzy, z tej strony cztery. Co należy zrobić? Zgodnie z, z radą jednego z Was, otrzymałem, nie wiem czy w komentarzu tą radę, czy gdzieś na maila, <laughs> należy zwyczajnie wyjąć te węże, od razu schować do opakowania, żeby się nie gubiły i w ten sposób bawić się na makiecie. Jeśli na makietę i aż tak bardzo nam nie zależy na szczegółach, które przecież jak wagony jadą sprzęgnięte ze sobą, to absolutnie tego niemalże nie widać, to po prostu najlepiej, jak ten wagon nie stoi sobie gdzieś tam w gablocie, to najlepiej zwyczajnie to wyjąć, żeby się nie pogubiło.
Macham trochę tym wagonem, chcę po prostu usłyszeć, czy coś tam się telepie w środku. Wydaje się, że nie. Tutaj też te pierwsze modele oliwkowe miały problemy z, z tymi rozłożonymi tutaj łóżkami, że tam potrafiło się coś tam w środku latać. W moim modelu jest wszystko ok. Tak Wam może pokażę powolutku, jak to wygląda. Czy rozczytam datę rewizji? A, nie wiem. dziewięćdziesiąt dwa zero dwa zero cztery może, a może dziewięć cztery. Nie wiem. Nie rozczytam raczej bez lupy. Telefonu przy sobie też nie mam, żeby powiększyć. Pokażę tylko malowanie. Oczywiście sama jakość malowania. Już teraz mówię oczywiście, wszystko jest ok, nie ma problemów. Natomiast to nie zawsze było tak, oczywiście nie zawsze można było w ten sposób powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że były pewne wagony. Mówię tu o drugiej edycji wagonów sto dwanaście A, wagonów pierwszej klasy w malowaniu I C, które gdzieś tam z tym malowaniem, jak się człowiek przyglądał, to nie za bardzo był do końca zadowolony, gdzieś tam nie było równo odcięte, gdzieś coś tam, coś tam. Tu wydaje się, że wszystko jest ok. Trochę się zastanawiam tu nad światłami końca składu. Trójwymiarowe, fajne, ale w Tilligu yy, narzekaliśmy, że były zamalowane. E, tu pytanie, czy to jest przezroczysty plastik, czy to jest pomalowany plastik. Nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. Wzrok mi podpowiada, że to jest plastik zamalowany, a to by oznaczało, że mm, troszeczkę roboty z tym by było. Teraz tak, która rzecz odpowiada za to, że mm, który element, że wagon słabo skręca? No tego nie wiem, wydaje się, że tu jest ok. Zresztą, kto wie, może się okazać tak, że zostało to już poprawione. To gdzieś w którymś momencie, jak będę kręcił film, to sobie sprawdzę. Może przyjdzie okazja coś nakręcić właśnie z dwoma, trzema kuszetkami. Co jeszcze? Oczywiście bogactwo szczegółów. Spójrzcie to na wszelkie przełączniki, spójrzcie na podwozie, jak to wygląda, naprawdę nie ma się czego wstydzić. Jak widzicie, wagon jest wagonem oświetlonym, są tu wyprowadzone przewody i to genialne rozwiązanie Robo, że prąd jest zbierany nie tu blaszkami z osi, tylko właśnie tu z tego miejsca w gniazdach, więc absolutnie nam tutaj nie pogarsza właściwości jezdnej. Za to brawo. Dobra, to pierwszy z wagonów. Ja go zapakuję zwyczajnie, żeby mi się to wszystko tu Nie, yy, gdzie mam mało miejsca, nie mieszało. Zwłaszcza jak mi z kolejnego pudełka znowu jakiś przewód wypadnie. Muszę mieć tu w miarę porządek. Dobrze, to przynajmniej w ten sposób zabezpieczę wagon. Mogę go odstawić. Teraz kolejny. Ten różni się w zasadzie tylko trumienką, no i oczywiście przydziałem, bo mamy Kraków, zapewne też datą rewizji, no oczywiście. A tak poza tym to dokładnie ten sam model. Jeszcze przy okazji tak rzucę okiem, czy w opakowaniu jest tyle węży, co potrzeba, czy, czyli osiem sztuk. Bo jakoś mam wrażenie, że jest ich mniej. Nie, jest osiem, ok. Są po prostu drobne. Dobra, kolejny wagon. Może identyczny nie jest, może się okazuje, że on jest ciut inny. Tu rzuca się bardzo w oczy ten żółty kolor e, tablicy. No, ale może w tamtym też to było, to możemy bardzo szybko zobaczyć. Nie, była, tylko że była e, czarna, dokładnie te same mm, elementy. Ta tutaj, która jest biała, tu też była czarna i tak dalej. Także być może konstrukcyjnie są to dokładnie te same mm, modele. O, i proszę bardzo. Tu bardzo fajnie widać, jak napisy są na oknach naniesione. To naprawdę na oknie drzwi wejściowych. Tu widać, jak pięknie są pomalowane w środku. O, spójrzcie, tamte drzwi, jest jakiś napis na tamtych drzwiach. Naprawdę bardzo porządnie wykonane wagony. Patrzę pod kątem właśnie też jakości, trochę pod światło i tak dalej, ale ja tu się naprawdę nic niepokojącego nie dopatruję. Wszystko jest w jak najlepszym porządku, wszystko jest idealne. Data rewizji czternaście zero dwa, czyli czyżby jakieś walentynki zero trzy zero osiem, nie wiem, ja to sobie później obejrzę wszystko gdzieś tam pod lupą. No i trumienka. Dla wielu osób, jak mówiłem na jednym filmie, bardzo ważny element. A, przepraszam, tu już mamy w zasadzie chyba epokę szóstą, P L, P K P I C, B C D. Także spokojnie można by było uznać ten wagon za epokę szóstą. On jest określony jako piąta C. Tak naprawdę istotna jest też data rewizji, ale już tutaj mamy właśnie rejestrację w P L, P K P I C. Pewnie na początku tego, kiedy jeszcze nie zmieniono tutaj barw, chociaż może już niektóre wagony jeździły w nowych barwach, a ten jeszcze w starych. A, ale tego to akurat Nie wiedziałem, że wcześniej, że to jest epoka szósta, stąd e, raczej e, chronologicznie to tamten powinien być jako drugi. Jeszcze tu Wam pokażę. O, proszę bardzo. Jeszcze teraz szybciutko sprawdziłem węże na samym modelu. Wszystko jest w najlepszym porządku. Mogę zapakować model. No dobrze. I ostatni z modeli. Tak, jeśli chodzi o wrażenia wzrokowe, to wagon, model ten jest moim faworytem z tej trójki. Jakoś tak mam, że po prostu też lubię ciekawostki. Wdzięczny jestem Robo, że takie ciekawostki ma odwagę wydawać, ale może akurat jeśli chodzi o, jak to się nazywa, o chronologię, to może się jednak nie pomyliłem, bo tu też z tego co już widzę mamy rejestrację w P L P K P I C, wagon serii B C D, bardzo ciekawie naniesiony numer, przydział krakowski, data rewizji chyba zero dziewięć czternaście zero dwa, może dokładnie taka sama jak na tamtym modelu. Dobra, pokażę Wam go z bliska. Sprawdzę węże. Węże wszystkie na... Nie wszystkie, tu już jednego brakuje. O, i zobaczcie, uważajcie sami przy rozpakowywaniu, wąż leży tutaj. Więc pokażę Wam tu na tym modelu, jak to się robi najbezpieczniej z takimi elementami. I tak do jazdy po makiecie należałoby w razie czego założyć te krótkie. Także zdemontowane wszystkie węże. Spróbujcie gdzieś dokupić takie elementy. Jak Wam zginą, a będziecie pragnęli mieć kompletny model. No to jest czasami marzenie ściętej głowy. Ja się przyznam, że kompletu tychże już przy każdym wagonie na pewno nie mam. Okay. Dobra, zapakowane i już oglądamy wagon.
Znowu po, w ciszy przyglądam się szczegółom wykonania modelu, czy wszystko jest ok. No tak, ten temacik słynny e, banana, tak ciężko powiedzieć, tu jakoś, nie, chyba jest wszystko ok. Przynajmniej nie, nie, wra-, nie sprawia wrażenia. Naprawdę piękny, piękny wagon. I tak właśnie człowiek, podziwiając te wagony i ciesząc się, że coś takiego możemy mieć, możemy już kupić, chciałby więcej, więcej i więcej. Tutaj zobaczcie, jest jakaś minimalna skaza pod lakierem, coś tam minimalnie jest. Człowiek chciałby więcej i więcej i tak marzy, żeby móc sobie takie szerokie spektrum dokupić modeli nowszych konstrukcji Zetek właśnie w, w malowaniu P K P Intercity, coś co zaczęło wydawać Acme, coś co Acme zapowiedziało i w dalszym ciągu tego nie mamy. No, fajnie by było. E, chodzą mm, pogłoski, że Robo miałby e, wznowić wydawanie ryflaków, ale tak naprawdę ja bym bardzo, bardzo chciał, żeby wziął się za konstrukcję tych wagonów po modernizacjach nowszych, nawet niekoniecznie Zetek, tylko choćby nawet Y-ów po modernizacjach, te wszystkie rzeczy, które teraz wychodzą z Cegielskiego. Jest w tej chwili taka masa nowych wagonów, że naprawdę pytanie moje, ile lat będziemy czekać, aż dostaniemy tego modelu. To, to bardzo bym chciał. No ale cóż, opracowanie konstrukcji modelu kosztuje bardzo dużo. Malowań jak, zadarzy, jak na razie za dużo nie ma, no coś tam się trochę by tych modeli sprzedało, ale ile do końca to e, nie wiadomo, może by się okazało e, wprost, tak sobie gdybam, że biznesowo to jest e, średnio opłacalny pomysł. Kto wie, to, to fajnie się mówi z pozycji właśnie kolekcjonera czy modelarza, że ja chciałbym mieć taki model, chciałbym móc kupić, natomiast z punktu widzenia kogoś, kto miałby ten wagon wyprodukować, to te racje nie muszą być tożsame z naszymi. Bo ktoś po prostu inwestując pieniądze musi na tym zwyczajnie zarobić, a przynajmniej żeby to się zwróciło z jakimś tam mm, przyzwoitym zyskiem, żeby <laughs> po prostu na tym nie stracić. To jest najważniejsze w końcu, bo jak ktoś straci, no to więcej drugi raz nie wyda, no bo nikt nie będzie tego robił charytatywnie. No i teraz pytanie, czy na tyle takich wagonów, to co sobie gdybam, I C tych nowych konstrukcji by się sprzedało? No, można gdybać dalej, tak, że przez ileś lat może ileś tam malowanie będzie praktycznie jedno i to samo.
No chyba, żeby dało radę robić tak tą formę wagonu, żeby zmieniać niewiele i mieć różne wersje, ale tu nie wiem, czy to technicznie możliwe od strony, od strony samego projektu, samej konstrukcji wagonu i technicznie możliwe od strony wykonania form. No to wtedy byłoby jeszcze jakiś sens tego. Natomiast tu, jeśli chodzi o malowanie, no to co? No, wydane będzie pięć, no może siedem, może dziesięć różnych wagonów i rynek się zasyci, no bo nie każdy musi mieć, tak jak ja, siedem, osiem, dziewięć wagonów z różnymi numerami, żeby składać różne tu zestawienia. Kupi sobie dany kolekcjoner dwa, trzy, cztery modele i wystarczy. No dobra, to tyle moich właśnie opowieści, tyle takich dywagacji, tyle pokazywania. I pora zapakować modele z powrotem do pudełek. No to właśnie tyle chciałem tu powiedzieć o tych modelach. W jednym z kolejnych odcinków pokażę Wam również wagony drugiej klasy. Wagony też w pewnym sensie przełomowe, bo chodzi dużo bardziej od tych, bo tam mamy wreszcie ryflowany dach, to na co bardzo długo w segmencie właśnie wagonów Y polskiej konstrukcji czekaliśmy. No ale tamta opowieść to już kolejnym razem w kolejnym odcinku. To dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Żegnam się z Wami, zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Cześć!